Poproszę Arianę Grande. I Ariana Grande zapewnia nam dzisiaj zarobek rzędu 400 tysięcy monet. Zmieniamy skład, idziemy na Rivals. Od 18 jest Ladder i snajpimy Andersa Verganga, który następnie otrzymuje legendarny polski wpier od Husarii Gnieźnieńskiej. Let's fucking go, man. Idziemy. Rivals, graj w Rivals, Elite Division. Mam 8000 monet, ok? Mam 8000 monet, stary. To będzie legendarny zarobek. Liga elitarna, ulepszenie. To brzmi bardzo źle w języku polskim. Muszę to w końcu zmienić. Jest 75 tysięcy monet, stary, za samą Elite Division. To jest zdecydowanie za dużo. Te nagrody są za dobre, mi się wydaje. Na papierze pewnie dostanę Diogo Bonsa, natomiast przekonajmy się, nie? Te player picki są wymienne nadal? Ariana Grande, kieruj! Kieruj po Mbappé! Damn. Isak. Leci nam Isak. Isak 85. Czy Isak 8... To jest niewymienne? To jest niewymienne? Czemu to jest nie... Mogę squicksellować player picka za 604 monety, a Isak jest niewymienny. O co tu chodzi? Jest bóg, okej, jest bóg, jest bóg. Dobra, jest bóg. Błagam, błagam. Błagam cokolwiek, panowie. Jude Bellingham. Takie no skromne 300K chociaż, dajcie zarobić. Kevin De... O! Frimpong! Tak jest! Frimpong Champions League! Come on! Come on! Come on! Come on! Jeremy Frimpong Champions League! Ale sieksa! Jo pierdolka! To jest chyba gigantyczne zwycięstwo. On się jeszcze upgrade'uje, ten ziomek. Ten ziomek się chyba upgrade'uje. Let's go, man! Pięknie! Tak, wybieram Frimponga. Frimpong! Zabrali mi Izaka. Zabrali mi Izaka, stary, za Frimponga. Uznali, że za... Come on, wleciał patch, dosłownie wleciał patch, stary, 30 minut temu, no, tu nic nie działa. On kosztuje 510 tysięcy. <laughs> Życie jest takie super. Zresetowałbym grę, żeby nie było bugów, ale jak tak leci, to nie ma co resetować, trzeba otwierać do końca. Mam już na Putellas? A ile kosztuje Alesia Putellas? Dobra, co tu panowie dali? Dla buntowniczych nagród. Mega paczka! Walkout! Walkout w mega paczce, ale dzisiaj jest wielki dzień. Marc-Andre Dunderschnitzel? To jest Marc-Andre Dunderschnitzel. Ja pitole, Frimponga trafiłem, ale jaja. <laughs> Jeremy Frimpong, jaki to jest fart! Nieprawdopodobne. 500K ziomal kosztuje. Marc-Andre Dunderschnitzel kosztuje 30K. Zawsze, zawsze fajnie. Apy to mogą dostać za 2 miesiące, stary. A, no to nie trzymamy, to nie trzymamy, dobra. Go next. A tu są dwa informy 83+, to wygląda bardzo świeżo. To jest wymienne wszystko. O nie, kobieta. Walkout woman. N. Po. Ewa Pajor! Ewa Pajor! Ewa Pajor! Let's go! Let's go, Ewa! Let's go! Tak ładnie. Ej! Masz trochę tego biodra. Rzuć tym biodrem! Rzuć tym biodrem! Eee! Ja wiem.
Co to było, Ewa? Na Boga! Na Boga! A co to było? <laughs> Co to było? Ona kosztuje tylko 70K, a czy tylko, jakby. Zwykła karta jest tak zajebista, że myślałem, że to będzie kosztować z 150, ale okej. A to jest niewymienne! To jest niewymienne. Dobra, będziemy grać Ewą Pajor w takim razie Inform, okej? Będziemy grać Ewą Pajor Inform, to nie jest tragedia, widzieliśmy gorsze rzeczy. Napastnik na ladery, tak, to będzie napastnik na ladery. 50, nie, damy 7, nie, damy to. 5 razy 75 plus. Po Jude'a Bellinghama, Champions League! Inform! Women! Oh yeah! PSG! Joshua Kimmich! Kupsztal. Kupsztal, niestety. Ole informów. Ale to jest wymienne. Okej. Trzy dychy w kieszeni zawsze jest uczciwe. Xhaka, Kimmich, dwa walkouty. Adama Traore! Jimmy Quicksilver Mendiego, byłem chyba oszalał. Korea coś kosztuje? Szacunek gigantyczny. Kolega już był sprzedany za 500 monet. Dobra, sell, go sell. 40K! Będę takim milionerem dzisiaj. Zaraz jest takie budowanie składu. Daj refren. Inform! Inform Women! Ewa Pajor! Nie. England. Bundesliga Google. Walsh? Nie, Walsh gra w tym. Stanway! Stanway. Ona co roku jest świetna i ona co roku nic nie kosztuje. Nie rozumiem dlaczego. Ona jest iście niesamowita. Szkoda, że to jest niewymienne. To ostatnia paczka. Kurde, krótkie to nagrody za Rivalsy, nie? <laughs> Mogliby dać 10 paczek, 10 razy 75 plus. Trafił karty za pół bańki, narzekanie. Nie narzekam, ja narzekam, tylko że krótko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dzisiaj jesteśmy napędzani przez Empower. Empower. Nie ma specjalnej karty. Nie ma walkoutu! Tu jest 800 kart! Tu jest 800 kart! Kara. Czemu się nie pokazał? Nie było najgorzej, no. Bywały gorsze openingi, umówmy się. Nie, to nie jest nasz team. Mam pełny magazyn, stary. Który to jest mój team? To jest ten team? A, bo grałem Rivals, dobra. Okej, grałem Rivals. Jest Diani, jest Diani. Cherki, Cherki dzisiaj się z nami żegna. Żegnamy pana Cherkiego. To było bardzo miłe przedsięwzięcie, ale kończy się twój udział w zespole. Jude Bellingham, Jude, Jude, Jude. Wesley Sneijder to jest bench. Okej. No i trzeba sprzedać paru gości, nie? Zobaczymy, ile jest kasy w ogóle z tego. Trochę pewno jest. Mogę mieć Frimponga na turniej? No mogę, mogę. Teoretycznie mogę, ale teoretycznie po co? Jak kosztuje tyle mam mony? O, ho, ho!
Żegnamy, kochasiu. Prawie pod milion monet. I co my chcemy zrobić za prawie milion monet? Niemiec już ma Nazaria, Bochowiak nie ma nawet Viniciusa. Mam Diani! Są podobni. A, trochę zabijają tę pozycję w tym roku, a ona jest 5 star, 5 star, to jest spora zaleta jakby, no. Nie wiem, czy jest sens upgrade'ować ten atak, jakby kogo mamy kupić za milion monet. Vinicius pewnie kosztuje nadal z dwójkę, więc jakby to jest trochę daleko. Vini Junior. Vini Junior kosztuje 1,8. To jest jeszcze, no tydzień, za tydzień będę mógł go kupić, ale nie teraz. Co się stało z 5-2-1-2? Nie, odniosłem wrażenie po tym pierwszym dniu, że te 5-3-2 trochę lepiej wygląda. Eder, Kunde czy Araujo? Eder. Teraz da się na przykład Fede do tej trójki, bo to takie mimo wszystko kloce, no masz Patri i Fede w jednej linii wraz z Jude'em, to nie jest żaden zawodnik, który zrobi jakąś gigantyczną różnicę w ofensie, jak zrobi Alesia, nie? Z Bonmati? Bonmati jest okej, ale Bonmati no jest dużo gorsza niż Jude i dużo gorsza niż Alesia Putellas, a Patri Guijarro raczej musi być, no bo jest... No to jest najlepsza karta w tej grze, cena do jakość. Każdy gościu, który ma skład do 2 milionów monet w tej grze, musi mieć Patri Guijarro w swoim składzie. Nikt w tej grze nie ma takich podań jak ta laska. Theo Hernandez i Liao? Theo Hernandez i Liao nie jest głupim pomysłem, ale dla mnie kupowanie Liao aktualnie tak jest trochę marnowaniem monet, no bo nie wiem, nie chce mi się w to wierzyć, że prędzej czy później Speedboost nie zostanie jakkolwiek spaczowany i ta karta nie ma szans, że jest warta 440k. Jest teraz warta, ale w momencie, gdy wchodzi jakakolwiek aktualizacja na nerfa, ten gościu leci do 200. Di Natale? Di Natale może mieć szalone strzały, szalony finesse shot. Nie finesse shot, tylko trivela shot. On kosztuje 1,6, nie mam tylu pieniędzy. 5, 3, 8. Mamy cię? Alessio Putellas! Witamy w zespole. Ale kusi zagrać tym Federico Valverde, bo cena Federico Valverde jest... Dla mnie to jest największa zagadka tej gry, jakby... Dlaczego Federico Valverde kosztuje 450k? Jakie jest logiczne wytłumaczenie, że Valverde jest 150k droższy niż Jude Bellingham, który może grać Kama, który może grać SP, który ma 90 finishingu, Federico Valverde ma finishingu 78, ma 68 równowagi, stary, jakby ma staminę, ale ma 3 na 4. Come on.